Elo Gwiazdo, chcesz wiedzieć, jak rozłożyć wielomian na czynniki? Musimy znaleźć takie same nawiasy, czyli patrzymy, gdzie można wyłączyć to samo, czyli tutaj mogę sobie połączyć to z tym, a to z tym. I teraz zobaczcie, tutaj taki czynnik, czyli przez co ta liczba się podzieli, i jedna, i druga. No przez dwójkę, przez trójkę nie da rady, ale x do trzeciej, bo to jest najmniejsza potęga, możemy wyrzucić przed nawias. Czyli jak tutaj mam x do trzeciej i mam tu x do czwartej i stąd zabieram aż trzy, to zostaje mi tylko jeden x, tak? Bo tutaj jest tak jakby odjąć trzy, czyli zostaje mi do pierwszej. Dodać trzy, bo tutaj będzie odjąć trzy, czyli x do zerowej to będzie jeden. To już mamy jedno i teraz wiem, że w nawiasie musi być coś takiego. No to jeśli, co muszę z tego wyrzucić przed nawias, żeby zmieniły mi się znaki? No minus jeden i wtedy będę miała dwa x plus trzy. Tak? I teraz już zauważ, że mamy tutaj to samo w nawiasie, więc przepisuję to jako jeden nawias, to, które jest podwójne, robię mnożenie i w drugi nawias wrzucam to i to. Czyli mam x do trzeciej odjąć jeden. I tutaj jeszcze, jeszcze czasami to można też rozłożyć ze wzoru skróconego mnożenia, ale to już później pokażę, jak to rozłożyć. Elo!